Witam serdecznie, Marcin Bystroński, Innvigo. Po raz kolejny z poletek doświadczalnych w okolicach Urbanowic na Opolszczyźnie. Jestem na doświadczeniu fungicydowym, bo chciałbym dzisiaj Wam pokazać, przedstawić nowość od Innvigo, Etiuda dwieście pięćdziesiąt E C. Etiuda jest czystą pyraklostrobiną, czyli jest to strobiluryna. Wiadomo, cechy strobiluryn są znane. Przede wszystkim są to substancje, które działają doskonale zabezpieczająco, ale pamiętamy, głównie zabezpieczająco, jeżeli chodzi o ochronę zbóż. I tutaj oprócz tego, że strobiluryny da-, dają to działanie zabezpieczające na choroby, mamy jeszcze inne działanie, ponieważ strobiluryny charakteryzują się tym, że wpływają również na fizjologię roślin. Przede wszystkim poprawiają intensywność fotosyntezy, czyli wykorzystanie światła, a to właśnie to buduje nam plon. Oprócz tego poprawiają wykorzystanie składników odżywczych, jakie pobiera roślina z gleby, i to też powoduje to, że ogranicza wpływy różnych stresów, czyli chociażby bardzo wysokich temperatur, czy też właśnie braków wody. Także, yy, zapomnijcie o tym, że jeżeli nie pada, to się nie robi zabiegu. Trzeba zrobić zabieg, ale z takimi substancjami, które wspomogą jeszcze działanie, wspomogą te rośliny, żeby one w tym stresie radziły sobie lepiej. A na pewno jednym z takich, jednym z takich substancji są strobiluryny. Ale mówię, nie zalecamy czystych strobiluryn w zabiegach w zbożach. No, dwa główne powody. Po pierwsze, strobiluryny, tak jak wspomniałem, działają głównie, głównie przede wszystkim zapobiegawczo, czyli nie powodują nam po zabiegu, yy, możliwości zainfekowania roślin, natomiast nie działają za bardzo interwencyjnie, czyli jeżeli jakaś infekcja wcześniej wystąpiła, no cóż, strobiluryna sobie może z tym nie poradzić. Dlatego dodajemy drugi komponent o działaniu typowo interwencyjnym. Oczywiście najbardziej popularne są triazole. I ja tutaj chciałbym Wam polecić z naszej oferty, oferty Innvigo właśnie nowość Etiuda z dodatkiem protiokonazolu. Będzie to zestaw Etiuda Pro. Etiuda Pro to Etiuda plus Protikon, czyli nasz czysty protiokonazol. To będzie sprzedawane w dwóch różnych kompozycjach, bardzo prostych, bo to będzie jeden do jednego, czyli jeden litr Etiuda, jeden litr Protikon i drugi zestaw na więcej hektarów będzie pięć litrów Etiudy, pięć litrów Protikonu. Oczywiście na ile hektarów wykorzystacie, zależy to przede wszystkim od Was, ale my zalecamy dawki zero przecinek siedem plus zero przecinek siedem. Mówię to o minimalnych dawkach. Tak jak mówiłem, działanie strobiluryn zależy od długości działania, długość działania strobiluryny zależy od tego, ile tej strobiluryny w tym zabiegu damy.
Ok, Etiuda Pro tak będzie tutaj stosowana oczywiście w ochronie liścia flagowego, bo to, co widzę na kontrolach, już teraz jest niepokojące, bo mamy już septoriozę, widzimy, wchodzi ta infekcja i też pojawia się D T R-ka. Oczywiście na kontrolach również gdzieś tam na dolnych liściach są mączniaki, ale mówię, jest to kontrola, czy ona nie była pryskana, nie była zabezpieczona w zabiegu T jeden, także tu żadnego zabiegu nie było zrobione. Oczywiście na poletkach, gdzie żeśmy zastosowali wcześniejsze zabiegi, tam jest y, czysto, ale zwróćcie uwagę, że jest już septorioza, jest D T R-ka i trzeba się spodziewać tu w tych regionach, ale generalnie w całej Polsce ostatnio bardzo poważnym problemem jest rdza, przede wszystkim rdza żółta. A właśnie ta kompozycja Etiuda Pro świetnie sobie radzi z septoriozą, z D T R-ką, z rdzami, jak i też z innymi chorobami typu, typ, typowymi dla innych upraw, dla jęczmion, dla e, żyta, dla pszenżyta, czyli na przykład rychosporioza czy plamistość e, siatkowa. Dlatego e, stosujcie te zabiegi, nie odpuszczajcie e, technologii trzyzabiegowej, bo e, zawsze ta przebieg pogody jest tak nieprzewidywalny, że trzy zabiegi jako podstawa. A tak jak Wam mówiłem, strobiluryny działają również wspomagająco na rośliny, jeżeli chodzi o tą fizjologię i to, to tolerancję stresów, suszy, wysokich temperatur, czyli to, co bardzo często niestety w wielu regionach i właściwie co, co roku dokucza nam w naszym kraju. Także Etiuda Pro, zestaw Etiuda plus Protikon, gorąco polecam, zabieg T dwa, czyli ochrona liścia flagowego, podflagowego od Innvigo. Nowość w tym roku.